No hej, siemano, z tej strony ja, Noob YouFire1, znaczy youfire1, witam was serdecznie na tym kanale. I dziś, słuchajcie, mamy pierwszy odcinek z nowej serii, ale to zaraz wam powiem przed startem. Pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem i pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach, bo naprawdę warto, z nowych serii Minecraft i wiele, wiele więcej, naprawdę polecam. Pamiętajcie o zajrzeniu w opis, bo tam macie mega link do mojego sklepu z ubraniami, do Instagrama i wiele, wiele więcej, co naprawdę polecam. I tak jak możecie dobrze zauważyć, mam skina Noobka. Dobrze właśnie możecie zauważyć, mam skina Noobka. A otóż dlatego, że postanowiłem stworzyć nową serię związaną z Noobkiem i zrobiłem swojego skina na wersję Noobka, co nieźle wygląda. Oczywiście, jeśli chcecie wiedzieć, to mam też wersję obślinionego Noobka. A może wam pokażę kiedyś, nie wiem, zobaczymy. Jeśli zostawicie dużo subików i łapeczek w górę, to może. No i słuchajcie, pomysł na tytuł na serię mam w sumie, słuchajcie, na przykład, nie wiem, Fire Noob albo Noob Fire, coś w tym stylu, zobaczymy. Możecie też napisać swoje propozycje w komentarzach, słuchajcie. Więc no, możecie napisać właśnie swoje pomysły w komentarzach. Oczywiście, tak jak widzicie, my będziemy noobkiem, czyli słuchajcie, nie, my musimy wykopać to dirtem, o nie, my nie możemy tego ten. I patrzcie teraz, jak robi to noob. No, dokładnie tak to robi. Ale ten, my musimy to dirtem, słuchajcie, wykopać jako noobek. Oczywiście seria będzie trochę taka, trochę śmieszna. To będzie taki śmieszniejszy trochę survival, bo chodzi o to, żeby być tym noobkiem, żebym ja był tym noobkiem i żebym grał jak ten noobek. I wydaje mi się, że chyba noobek powinien dirtem to wtedy kopać drewno. O ile tak mi się wydaje, ale nie wiem, czy dobrze. A jakby co, możecie wpisać w komentarzach, co chcecie, abym robił w następnych odcinkach i jak to robił, czy mam używać tylko dirta, czy chcecie, żebym używał trochę bardziej takich, nie wiem, drewna chociaż. Więc możecie pisać w komentarzach, słuchajcie, i no tak jak mówię, to jest nowa seria na tym kanale właśnie związana z noobkiem. I no będę noobkiem w tej serii. Tak, ja... <laughs> Więc no jakby będę się starał robić to trochę śmiesznie też, ale może właśnie też proszę was, żebyście w komentarzach pisali, co na przykład chcielibyście zobaczyć w kolejnym odcinku, co mam zrobić na przykład, załóżmy, takiego głupiego jak na nubka przystało i jak mam to zrobić, powiedzmy, możecie też napisać, jeśli chcecie. Bo szczerze takie pomysły by były nawet dobre, uważam. Chciałbym poznać właśnie wasze pomysły, skoro chcę właśnie robić taką serię z nubkiem, bo naprawdę chcę robić taką serię i chciałbym po prostu poznać wasze pomysły, bo jestem naprawdę tego ciekaw, słuchajcie. Więc piszcie naprawdę w komentarzach.
Bo jestem tego ciekaw. Dobra, noob będzie miał pewnie, czekajcie, nie, no łopatę. Jo, on łopatą będzie zabijać. I on ten, i on patyki będzie jeszcze robić. O, patykami będziemy zabijać. O, to będzie good, kurde, broń. A wy wiecie, jakie my kozaki będziemy z tym patykiem? Przecież my zrobimy tutaj furorę, kurde. O, tam jest ten kowal. Teoretycznie zobaczymy, co u kowala jest, ale jak na nuba przystało, ja tego nie wezmę. No więc zobaczymy, co u kowala jest, no ale tak jak mówię, jak na nuba przystało, ja tego nie wezmę, bo jestem nubem. No. My tylko zobaczymy, co to jest oczywiście. Jeśli nawet będą diaksy, to ja tego nie wezmę, bo czemu mam niby brać diaksy, sorry. O kurde, ale i ty. Ale mi się nie przyda. Jestem nubem. No, jestem nubem, więc mi się, wiecie, nie przyda. No dobra, słuchajcie, ale nawet jeśli jestem nubkiem, to i tak sobie idziemy dalej. I oczywiście, wiadomo, ja tego nie wziąłem. O kurde, nosacz. Siemasz, mordo, co tam u ciebie? Daj stówkę. On ucieka przede mną, ej, widzicie? Widzicie? Nawet ten osadnik boi się mnie, ponieważ jestem nubkiem i boi się, że zarazi się nubiozą. Nubiozą, nubkozą, no czymś, czym można się zarazić, będąc, znaczy od nubka. Więc uważajcie na nubki. Nie no, żartuję. Ale dobra, musimy pokonać tą krowę. To jest... Zobaczymy, jak patykiem nam pójdzie. O kurde, ale kozak ze mnie. Zdobyłem dwie skóry, słuchajcie, jestem kozak. No widzicie, ten wieśniak się mnie boi, kurde. Ja mam patyk i on się mnie boi. Bo jestem nubkiem, kurde. No, idziemy kolejną krówkę ubić patyczkiem. Wykorzystamy nasz patyk. To będzie nasza broń, kurde. Patyk. To jest najlepsza broń ever, jaką mogłem sobie stworzyć tylko. Naprawdę. Taką broń to mało kto ma. Patyki są najpotężniejsze. No. Ale tak jak mówię, no to seria jest tak dla beki trochę, ale z odcinka na odcinek będę starał się już powoli w to wczuwać, więc bądźcie gotowi, że będę się starał trochę wczuwać w tą serię. Żeby też tak dodać trochę klimatu takiego nubkowskiego. Żeby był właśnie ten klimat taki nubkowski. Więc tak jak mówię, będę się starał wczuwać w tą serię. Więc na to no naprawdę bądźcie gotowi, bo będzie mega sztos. Będzie mega sztos, naprawdę. Wiecie, co jest najgorsze? Nubki chyba nie potrafią pływać. Oh yeah, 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 umrzemy tu, bo czemu nie? O jacie, żelazo to chyba jest. Często spotykane. O nie, ja nie umiem pływać, zapomniałem. <laughs> Nie no.
No kurde, a tych wieśniaki nawet nie pomogą biednemu nubkowi. Jakie kurde wieśniole zrąbane. Jakie kurde zrąbane wieśniole. Nie pomogą nawet nubkowi, no wiecie co? Chore to. O świnia, trzeba się na nią zaczaić. Nie może nas widzieć. O teraz patrzcie, patrzcie na to, jak nub to zrobi. Patrzcie, jak nub ciacha świnie. Ej, no świnia, nie, kurde. Tam mamy utopca. Musimy go zabić naszym patykiem. Nasz patyk jest kozak. O kurde, drugi jest tam. O jacie, on ma jeszcze ten. Trójząb. On ma trójząb minecraftowy. O, nie trafił. Ha! Ej, nubek ma większe szczęście, co je? Ja jako nubek mam dużo szczęście. Ej, naprawdę, sztos. Łodzia! Kurde, nubek! Kontratakuje typa z... Typa, znaczy, sorry. Utopca. Ja nie wiem, jak on to pudłuje. Jestem nubkiem, kurde, ja nie wiem, czy... Ja nie wiem, jakoś nie mam specjalnie jakoś tego ustawionego. Ja nie wiem, jak to można tak pudłować. No chodźcie tu, kurde, chcę się bić. Nubek chce się bić. Chodźcie, się naparzać. Do nubka chodźcie. Come on do nubka. O, ja cię. O kurde, dobra. Come on, chodźcie do nubka. Chodźcie do nubka z nubkiem się bić. Co wam szkodzi, mordy. Patykiem was poskromię. Jestem kozak, bo patykiem was porobię. Ha, nubek to prawdziwy kozak. O kurde, chyba mnie trafił. A nie, chyba nie. Dobra, jednak się pomyliłem, wybaczcie. Jednak chyba jeszcze mnie nie trafił, ale ja tym patykiem jestem normalnie kocur, kurde. O kurde, ale ej, co to był za cios? O kurde, dobra. To był dobry cios nawet, przyznam. Takiego kozaka to, żebym ja w życiu nie widział, kurde. Oż ty, zrąbany utopcu. Jak śmiesz nubka atakować. Oż ty, oż ty, oż ty, oż ty, nubek zaraz zginie. Nie, nie może tak być. Musimy się iść wyspać, słuchajcie, do czyjejś chaty na chwilę. Skorzystam z czyjegoś łoża, cicho. Jestem nubkiem, to wiecie, narobię mu trochę, to a co tam. No, jesteśmy nubkami, więc... Znaczy ja jestem nubkiem, więc idziemy się zdrzemnąć do czyjejś chaty, co tam, trudno się mówi. Dobra, pozwiedzamy sobie trochę jeszcze tutaj. A co mi tam szkodzi? Zobaczmy, co ciekawego mają te osadniki do dania mi. Czy mają coś dla mnie, kurde, jakieś nubkowe rzeczy.
Nie, tutaj nic nie ma ewidentnie. Kurde, shit. Myślałem, że coś tu będzie. Jakieś fajne, nubkowe rzeczy, nie wiem. O kurde, ty piszesz książkę pewnie. Ej, słuchaj, osadniku, ja też piszę książkę, wiesz? Jestem nubkiem, ale poza tym, że jestem nubkiem, to jako progracz piszę książkę, wiesz? Fantasy Science Fiction, więc siema mordo. Jesteśmy w klubie książek, żartuję. Wiecie co, jeśli go uderzę, to zaatakuje mnie, słuchajcie, ten żelazny typ. Ale ja mam to gdzieś w sumie. I go uderzę, bo jestem nubkiem. Bum! No, jestem nubkiem, więc wiecie. Więc mam do tego prawo. Ej, oni tutaj nie mają tego żelaznego typa chyba. Ale mam farta. Ej, sztos. Ej, to są dwie biblioteki, słuchajcie. Ale sztos. Tutaj są dwie biblioteki, ekstra, sztos. Naprawdę, mega. Ale w żadnej nie ma skrzynki dla nubka. Trochę szkoda, nawet mega. Tutaj są dwie owce, o tutaj mamy chyba, to jest katedra, czy coś w tym rodzaju pewnie. O, statyw alchemiczny. Kurde, co to jest? Drzewo weszło. Ale zaraz wyjdzie. Nubek pokonuje wszystko swoją tajną bronią, czyli patykiem. A jak na nubka przystał, trzeba skoczyć. O, tam jest ten typ z tym z trójzębem. Z trójzębem Aquamana. Ho tutaj, ziomuś. Ho, masz trójząb Aquamana. Zabierę ci go. O ty! O ty, kurde! Jestem nubem, to widać, nie no. Ale kurde, zabrał mi moje ity, trzeba wszystko od nowa teraz zbierać. A ja na to tyle pracowałem czasu. Ale jak na nuba przystało, my nie zbieramy wszystkiego, tylko my wszystko ściągamy tak, o. I git. No po co mam po to iść? Bez sensu w sumie, tam nic nawet ciekawego nie było. Żartuję, znaczy nie, tam były kurde takie ity, słuchajcie. Tam były przecież takie ity kozackie, że to szok. Tam było przecież kurde ten drewno, tam była ziemia, to było bardziej cenniejsze niż kurde diamenty czy netherite w sumie, więc co ja pieprzę. Przecież to było zdecydowanie lepsza broń niż kurde to, co ja teraz mam. Znaczy teraz w ogóle to ja jestem miliarderem, ja mam kurde przecież ten. Teraz to ja jestem miliarderem, bo ja mam kurde przecież dirta, więc ja jestem kurde bogaczem. No więc wiecie, no. No ale musimy ten, znaczy nie musimy odzyskiwać tamtych hitów, bo w sumie nie ma czemu. I tak po co niby? Więc lecimy sobie dalej i jeszcze chwilę tutaj pobędziemy. No zaraz pewnie będziemy kończyć ten nubski odcinek. Niedługo spodziewajcie się na pewno drugiego odcinka.
Co to? To moje expa? To moje expa, ja miałem expa! O jacie, ale ze mnie kocur. Ja miałem expa, słuchajcie. Skąd ja miałem te niektóre ity? Ej, ja się dziwię, że ja jako noob umiem pływać, ale okej. Może to tylko błąd gry, słuchajcie, nie zwracajcie na to uwagi. O jacie, to bezużyteczna rzecz jeszcze jedna, co muszę wziąć, bo w ogóle jest jakaś taka bezużyteczna. Ale no słuchajcie, ja się do dziś zastanawiam, skąd ja mam te niektóre ity, takie na przykład jak kurde sztabka złota. Przecież ja z tym nic nie zrobię, co ja z tym zrobię? Z żelaza, co ja sobie zrobię? Kilof sobie zrobię i tyle. Co, po co mi kilof, kurde? Jestem noobem, mi to niepotrzebne do życia. Kurde, ja mam nawet jabłka, nie wiem skąd. Jestem, kurde, przecież kozakiem. Ale największa kozacka broń to jest, kurde, ten. Ta broń, którą tutaj trzymam w ręce, czyli patyk. Ho, tutaj, kurczaku, zniszczę cię tym patykiem, rozwalę cię. Za hita. Dobra, no za dwa poszedłeś, okej. Ale cicho, widzowie nie widzieli. Było za jeden. Potwierdzicie nawet. Nie no, żartuję. Ale okej, lecimy dalej, słuchajcie, jeszcze chwilę tutaj pobędziemy w tej wiosce. Zobaczymy, co zrobię jako noob w przyszłych odcinkach, słuchajcie. Ja wiem oczywiście, że odcinek pewnie może się wydawać teraz trochę taki nudny, ale ja mam, słuchajcie, trochę plany na odcinek dla nooba. Tylko słuchajcie, jest taki problem, że ja przed tym odcinkiem jeszcze nie przeczytałem O kurde, to jest żelazna kreatura. Ja przed tym odcinkiem jeszcze wszystkiego, słuchajcie, nie przeczytałem na temat noobka, więc ja muszę trochę poczytać na temat noobków i muszę obkminić, jakby mógł wyglądać mniej więcej taki odcinek dla was. I wtedy kolejny odcinek będzie już znacznie ciekawszy z Noobka Fire, coś tam, jakoś to wymyślimy nazwę. Więc pamiętajcie, strzelcie suba z dzwonkiem i zostawcie łapeczkę w górę pod filmem, i strzelcie suba właśnie też, aby dostać powiadomienia o najnowszych filmach i wbijajcie na kanał Fire Gaming, bo tam są spoko filmy, choć już dawno nie było. No i na kanale pojawiają się właśnie tutaj różne serie Minecraft Hero, Noob, Fire, coś tam, coś wymyślimy, słuchajcie. Na pewno będzie jakiś tytuł, bo ja nie mogę bez tytułu żyć. Ej, ciekawe... Nie, ja nie wiem, uderzyć tego typa? Nie, on mnie teraz nie zaatakował, on stoi w miejscu w ogóle. Trapa, przesunę cię. I co zrobisz? O, shit! Ale kot! Przesuwam cię. I co teraz, koleś? Przesuwam cię. Idziesz se, idź, idź, paszą won. Nie, a tak na serio to idziemy poszukać jakiegoś wieśniora. To se go rąbnę. I zobaczymy, czy ten, czy... Nie, no dobra. A tak szczerze, to czemu wykrzywdzić niby wieśniaków? Zobaczymy, jak wygląda śmierć od tego żelaznego koksa.
Tam jest wieśniak, a tutaj jest ten. Ale ja nie umiem biegać, to jest najgorsze. Jako noob. Nie no, tak jak mówię, oczywiście poczytam trochę o noobach, żeby nie było. Ej, golem, ja go rąbnąłem. Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Nie! Nie, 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 nie. Oh fuck! Oh fuck! O kurde, ja zginę zaraz! Oż ty, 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 oż ty. Ale on mnie goni, słuchajcie. Jaki skubany, jak on mnie kurde goni. O kurde, ej, sztos. Ej, lol, ciekawe jak daleko on pobiegnie. Aha. Utknął. Haha. O nie! Nie, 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 nie. Kurde, to jest walka bez sensu. Ja to przegram na pewno, uderzając go. Oż ja cię kręcę. Nie wierzę. O ja cię, dobra. No zobaczymy, jak noob se poradzi. Znaczy ten. Haha! O tak, tak się to robi, słuchajcie. Tak się spieprza przed tym typem. A nie, ja muszę go tam zawieźć teraz. Dobra, nauczę się sprintować. Żartuję, nie wiem jak nawet. Ej, on nie umie pływać, co je? <laughs> O, ja cię nie! Ale jak on stoi, co je? Ale on zapindala na tych swoich nóżkach, platfuskach. O szlak, ja nie ucieknę przecież. On mnie na hita miał, co je? Słuchajcie, on mnie na hita miał. O ja cię. On mnie na hita miał, mam nadzieję, że on zaraz tutaj wróci, ej. Żeby nie było potem czegoś na mnie. Mam nadzieję, że ten typ zaraz tutaj wróci, ten golem, bo to będzie przypał, jeśli on tu nie wróci. Ej, on tu wraca dopiero, on jeszcze nie wrócił. Czekajcie, to było trochę daleko, ale ja zobaczę, gdzie on mniej więcej jest. Ja wiem, że mu trochę zajmie pewnie powrót, ale ja chętnie sobie zobaczę w sumie, gdzie on tak w połowie teraz drogi jest. Bo on mnie zabił, ja miałem spawna, a on nie miał spawna, tak szczerze, i to takie wiecie. No takie było trochę z mojej strony sprawiedliwe. Czekajcie, jakoś tędy chyba biegłem, co nie? Nie tutaj to było, tylko to było gdzieś indziej. Trochę tam dalej. Gdzie jest ten golem, słuchajcie, teraz? On jest aż tutaj, co je? Ej, kurde, ja cię kręcę, muszę go teraz zawieźć. Dobra, rąbnę go, wpierdziel mu spuszczę lekki. Czy jak? Czy on sam se wróci teraz? Bo ja nie wiem. O kurde, ile hitów straciłem.
Patyki najważniejsze, wiadomo. Wiadomo, patyki najlepsze dla człowieka. Dobra, ej, gdzie ten golem spieprza? Jaki typ? Nie wierzę, on ucieka przed wioską. Tu w inną stronę jest wioska, człowieku. Nie tędy. Znaczy człowieku, co ja gadam? Ja go zrobię tak, słuchajcie. Ludzie, ja go rąbnę lekko. O, dzięki, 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 mordo. Kurde, teraz cię zabiorę do wioski. Teraz go, słuchajcie, zabierzemy do wioski. O, ja cię, tylko żeby on się, słuchajcie, tutaj ten nie walnął zaraz. Znaczy nie walnął, nie spadł. Ja go zabiorę, kurde, do wioski, bo on zaraz, kurde, tutaj się zgubi i nie obroni wioski. Kurde, noob nareszcie robi coś dobrego, chociaż nie, w sumie to nie robi nic dobrego, ponieważ to moja wina, że golem się zgubił, bo to ja uderzyłem wieśniaka, więc w sumie teoretycznie wszystko jest przeze mnie, więc nie zrobiłem nic dobrego, więc w sumie no. Jako noob nawet, jako noob, w sumie inaczej, potrafię być noobem, o tak powiem. Nawet się to udaje, o dziwo. Dobra, niech ten typ tutaj przyjdzie, bo tutaj ten wieśniaki czekają na obronę swoją, swojego kraju, swoich rodaków, jego rodacy czekają na obronę. A czy rodacy, może źle to powiedziałem, bo... Czekaj, tu są zombie! A idź szybko, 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 szybko! O ja cię, on tutaj idzie. On już chyba o mnie nie pamięta, dobra, good. Jest sztos. My już o sobie nie pamiętamy, czyli jesteśmy spoko. O nie, kurde! A masz patykiem! Patykowa moc! Duba! Elo, kurde, śmieciu, zdychaj, kurde! Ja cię kręcę, ale ich tutaj dużo. O shit, aż 3 zombie. O ja cię, a ja mam mało życia. Creeper! Siemasz, mordo, dostaniesz w pierdziel. O, zombie jest, dobra. Łodzia! Kurde, łodzia! Patykiem cię atakuje, zombiaczku. A co tam? Mogę. Jestem ciekaw, ile uderzeń on tak padnie po tym patyku. Ten patyk jest mocny. Mój patyk jest naprawdę mocny. Mój patyk ma super właściwości. Nubskie oczywiście, ale zawsze coś.
O, zombie są i creepery. Trzeba je pokonać, kurde. Ho, ho, zombie. Ho, zombie. Ho, mordo. O stary. O zgrozo. O ty zgrozo. Zombie, wiedziałeś, że niedługo Halloween? O kurde, no ja nie wierzę. Ej, ten zombie, słuchajcie, ziom, mordeczki jakby naprawdę jest kozak. Szczerze nawet tak trochę. No ale dobra, ja mam to w sumie gdzieś, idę se. No ty mały... Sorry, nie chciałem, nie, no ty mały, kurde, ostatniku, kurde. Ej, co, ja mogę sobie po tym poskakać. Dobra, słuchajcie, będziemy już powoli kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam spodobał. Jeśli tak, pamiętajcie oczywiście o zostawieniu łapeczki w górę pod tym filmem. Pamiętajcie też o strzeleniu subika z dzwonkiem na tym kanale, by dostać powiadomienia o najnowszych filmach. I pamiętajcie o zależnym opisu, no i co, siemano, cześć, pasy, zrobił Fire One w nowej serii o Nubie. Więc siemano, cześć i pa, i no co, no już kończymy to, cześć. No to pamiętajcie o strzeleniu subika z dzwonkiem, bo naprawdę warto.